Cześć! Korzystając z tego, że udało mi się w końcu nagrać film na kanał po prawie trzech tygodniach przerwy, tym filmem, tak na marginesie, jest zestawienie najlepszych powieści młodzieżowych dwa tysiące dwudziestego, ponieważ najwyższa pora podsumować ten rok. Wiem, że to podsumowanie i inne podsumowania powinny były pojawić się w styczniu, ale problemy osobiste, sami rozumiecie, gdy coś tam w życiu szwankuje i tak dalej, to właśnie starałam się nagrywać w tym czasie inne filmy, ale za bardzo tego nie czułam. Czułam, że są takie bardzo sztuczne, że staram się na siłę być uśmiechnięta czy coś i w związku z tym nie opublikowałam ich. <laughs> Także korzystam dzisiaj z tego, że mam przypływ dobrego humoru. Jeden film nagrany, idę za ciosem i nagrywam reading vloga z książką Willa, dziewczyna z lasu Roberta Beatty. Zaczęłam czytać ją wczoraj, po tym gdy skończyłam słuchać Wiriona Wyrocznie i to jest tak przegenialny audiobook, słuchowisko, moje pierwsze słuchowisko. Gdy udostępniałam na Instagramie właśnie, że słucham sobie Wiriona, to pisaliście o tym, żebym też posłuchała Wiedźmina jako słuchowisko i myślę, że będę musiała, ponieważ zakochałam się w tej formie. To nie są takie normalne, zwykłe audiobooki, tylko coś zupełnie innego. I o Wirionie i też innych książkach w międzyczasie właśnie zaczęłam nagrywać jeszcze jednego vloga, tylko to będzie taki vlog chyba z tygodnia albo z dwóch tygodni, bo czytam wiele rozmaitych książek, a ten dzisiejszy vlog będzie skupiał się po prostu na Willi, dziewczynie z lasu. Będzie to dzień z mojego życia, ponieważ dzisiaj spotykam się z Sarą. Wieczorem będziemy oglądać galę bestsellerów Empiku, ponieważ jej chłopak dostał nominację w kategorii Największe odkrycie dwa tysiące dwudziestego roku, więc będziemy oglądać i trzymać za niego kciuki, także może przy okazji uda się coś nagrać vlogowego, ponieważ nie ukrywam, że ja osobiście sama wolę oglądać vlogi, w których coś się dzieje, pojawiają się ludzie, są jakieś fajne ujęcia, cokolwiek, aniżeli takie vlogi, gdy na przykład taka Anita sobie siedzi na dupsku i tylko zmienia pomieszczenia z kuchni do pokoju, czytam i gadam o książkach, więc mam nadzieję, że będzie ciekawie. A teraz przechodząc do Willi, dziewczyny z lasu, jestem na stronie sto trzydziestej ósmej, zaczęłam to czytać właśnie wczoraj i skończyłam na tej stronie, ponieważ normalnie zwątpiłam w ludzkość, biorąc pod uwagę to, co się tutaj dzieje. Bardzo nie podoba mi się, mm, powiedzmy tak, fabuła mi się <laughs> bardzo podoba i główna bohaterka mi się podoba, ale nie podoba mi się przywódca tego klanu, do którego należy Willa, bo generalnie rzecz biorąc jest to historia dziewczynki, która obdarzona jest mocą pradawnych czarownic, która żyje w harmonii z przyrodą, potrafi rozmawiać ze zwierzętami, z drzewami, która też potrafi wtapiać się w otoczenie, niczym kameleon. I ten element bardzo mi się podoba, jest taki bardzo, bardzo baśniowy. Willa więc potrafi robić to, co potrafił kiedyś robić jej lud, z którego się wywodzi, ale o czym jej lud leśny, czy jak to tam się zwało, klan, <laughs> zapomniał, głównie za sprawą swojego nowego przywódcy, który widząc to, jak zmienia się świat, widząc nowych osadników, którzy przybywają do ich lasów, on stara zmieniać się z tym światem, żeby zapewnić sobie oraz swojemu klanowi przetrwanie. I pewnie nie byłoby w tym nic złego, gdyby to był naprawdę bardzo taki przyjemny, rozsądny władca, ale ten przywódca, on uważa się za Boga, trzyma innych, po prostu rządzi żelazną ręką, Zmusza dzieci do tego, żeby były jutami, czyli takimi złodziejami, które muszą, em, dzieci, które <laughs> muszą co noc właśnie plądrować miejsca zamieszkane przez osadników i przynosić mu łupy. I właśnie jednym z takich jutów jest Willa, więc no bardzo nie podoba mi się to, co on robi, to, że też jak mantrę powtarza i każe innym powtarzać, że nie ma czegoś takiego jak ja, nie ma tu miejsca na jednostkę, tylko jesteśmy my, klan, działamy na dobro klanu, chociaż nie wiem, dlaczego ci ludzie w to wierzą, skoro chociażby te łupy, on ich z tego, co się orientuje, przynajmniej tak mi się na razie wydaje, on tych łupów nie rozdaje innym członkom klanu, tylko bierze je dla siebie, więc jakie my, jestem ja przywódcą, Bogiem, więc za bardzo tego nie rozumiem. W każdym razie Willa stanowi część klanu, klan stanowi część Willi, są ze sobą nierozerwalni niczym ziemia i korzenie. I to jest coś przerażającego na razie w tej historii, ale wydaje mi się, że to wszystko będzie właśnie zmierzać do obalenia tego przywódcy. Zaczęły dziać się tu takie pewne rzeczy, że wydaje mi się, że właśnie ta książka będzie o tym, żeby to ja, Willy, w końcu wybrzmiało, że dziewczynka będzie podążać za głosem swojego serca. Co jeszcze się tu wydarzy? Nie mam pojęcia, ale jestem bardzo zaintrygowana, bardzo właśnie podobają mi się te baśniowe elementy z wtapianiem się w otoczenie i co jeszcze mogłabym powiedzieć? Chyba nic, chyba po prostu muszę iść i czytać tę książkę, mam niewiele czasu, ponieważ właśnie skończyłam nagrywać, teraz biorę się za czytania, potem właśnie spotkam się z Sarą, więc nie wiem, za jakieś trzy godziny wychodzę. Także zabieram się za czytanie Willy, dziewczyny z lasu, muszę ogarnąć kilka rzeczy. No i do zobaczenia później, będę Wam mówić co i jak jest z tą książką. Wydaje mi się, że ona ma naprawdę bardzo duży potencjał i no zobaczymy, czy zakocham się? Chyba tak, ale jak bardzo? <laughs> Tego jeszcze nie wiem. Do zobaczenia później. Jestem na stronie dwieście sześćdziesiątej. Totalnie oczarowana tą powieścią, więc Sara, przykro mi, ale nie oddam Ci tej książki, <laughs> bo tak się umówiłyśmy, że gdy ją przeczytam, to oddam Sarze jak wiele innych książek. Jak wiecie, Sara często wynosi ode mnie różne książki, ale nie ma takiej opcji. Willa zostaje ze mną, ponieważ bardzo podoba mi się ta powieść. Nie tylko to, jak została wydana, uważam, że ta okładka jest po prostu przepiękna, ale też jeśli chodzi o treść, bardzo podoba mi się związek Willy z przyrodą. To, jak ona rozmawia ze zwierzętami, jak to jest taka fajna scena na początku. Chodzi o jezioro, gdzie kąpią się niedźwiedzie. Nic więcej wam nie powiem, ale bardzo mi się to podobało i bardzo podoba mi się to dalej i bardzo podoba mi się to, w jakim kierunku to chyba zaczyna iść, bo tutaj Willa spotkała pewnego osadnika, Nataniela, i tutaj między nimi też jakaś więź się wytworzyła i jestem bardzo ciekawa tego, jak to się skończy, bo jestem totalnie zakochana w tej książce i ja już wiem, że to będzie chyba jedna z książek mojego życia, które będę Wam bardzo, bardzo gorąco polecać. No, takiej młodzieżówki jeszcze nie czytałam, więc Niestety muszę ją na razie odłożyć, ponieważ zaraz lecę na spotkanie z Sarą. Powiem Wam, po co się będę spotykać z Sarą poza galą Empiku, bo Sara będzie mi w czymś pomagać. Ale zanim pójdę na spotkanie z Sarą, Willę raz jeszcze polecam. Jestem ciekawa tego, jak to się skończy. To chciałabym pokazać Wam książki, które ostatnio do mnie przyszły, chociaż jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to pewnie wiecie, że ostatnio twierdziłam, że <laughs> jestem przeciwna gromadzeniu książek, że skończyłam z tym, że od teraz to tylko e-booki, audiobooki, książki z mojej biblioteczki, że upatrzyłam sobie dwadzieścia tytułów i tylko te książki kupię, piękne wydanie, odkładam pieniądze i nie będę robić innych zakupów. I to jest jeden z dwóch book hauli, bo w tym reading vlogu, który nagrywam z Wirionem i innymi książkami, tam też pokazuję różne książki i wydaje mi się, że chyba będę musiała nagrać jakiś book haul taki duży, bo <laughs> właśnie to jest to moje postanowienie. Nie kupuj książek, Anita, nie kupuj. Więc tak, mam tutaj Jeźdźców Dinozaurów Wiktora Milana. Podobno rewelacyjne połączenie Parku Jurajskiego z Grą o Tron, jak twierdzi George R R Martin. I są to książki mojego życia. Jeżeli nie czytaliście Parku Jurajskiego, to ja nie wiem, co robiliście ze swoim życiem. Czytajcie Ten rycerz na dinozaurze, naprawdę fajnie to wygląda. Jest to książka, którą kupiłam w sumie przez Was, przez kogoś z Was, bo ktoś z Was pisał mi na Instagramie, już nie pamiętam kto, przepraszam, o tym, że w Auchan jest promocja na książki wydawnictwa Galeria Książki, że można kupić je za dziesięć złotych, więc podrzuciłam Wam tę informację, przekazałam dalej i wiem, że niektórzy kupili sobie książki Daniel L. Jensen albo całego Ricka Riordana, dziesięć złotych za książkę, czyli wyszło sto złotych za całą serię Percy Jackson oraz Olimpijscy Herosi, naprawdę świetna sprawa. Więc my z Sarą zjeździłyśmy Wrocław wzdłuż i wszerz w poszukiwaniu książek wydawnictwa Galeria Książki za dyszkę. Tylko no niestety we Wrocławiu był bardzo mały wybór tych książek. Mi udało się kupić tylko Jeźdźców Dinozaurów Wiktora Milana i w sumie nie wiem, który to jest tom tej trylogii. Czy pierwszy, drugi, trzeci. Jeżeli pierwszy, to w sumie okej, bo wtedy przeczytam i będę wiedziała, na czym stoję, czy chcę czytać kolejne tomy. W każdym razie nie mogłam oprzeć się tej okładce, bo też jest piękna. I jeszcze jedną książką, którą kupiłam, jest Odzyskana magia Karen Miller. Dużo dobrego słyszałam o tej autorce. Książki nie znam, seria Dzieci Rybaka, albo seria, albo trylogia, nie mam zielonego pojęcia. Był tylko ten tom i też miałam go nie kupować, ale gdy zobaczyłam, że Sara go chwyciła i zaczęła z nim wychodzić, no to właśnie moja silna wola, prawda? Też chwyciłam jeden egzemplarz Odzyskanej Magii i z nim wyszłam i teraz muszę zapolować na na pewno poprzedni i być może następne. Tutaj z kolei mamy Misję Ambasadora Trudy Canavan i to książka, którą kupił dla mnie Filip w swoim mieście, ponieważ we Wrocławiu nie było książek Trudy Canavan i te książki kosztowały piętnaście złotych, więc naprawdę świetna okazja. Filip, gorąco Cię pozdrawiam i bardzo dziękuję. Dzięki Filipowi mamy Misję Ambasadora, jak również Królową Zdrajców. Sama natomiast dokupiłam sobie na Allegro Łotra, narażając się Sarze, która twierdzi, że ukradłam jej Łotra z Allegro, bo ona też zaczęła szukać na Allegro właśnie Łotra w twardej oprawie, żeby mieć do tych książek, bo Filip kupił książki nie tylko mi, ale też Sarze.
Ale no niestety nie udało jej się, byłam pierwsza i myślałam, że tych książek jest więcej, a tu się okazało, że chyba nie. Więc Sara już za to jest na mnie zła, także teraz będą kolejne baty za Willa, ale nie oddam Ci tego, <laughs> nie ma takiej opcji. Tutaj natomiast jest seria Pegaz Kate O'Hearn, nie wiem, czy dobrze ją czytam. Wiem, że niektórzy z Was wychowali się na tej serii, że porównujecie ją do książek Ricka Riordana i że podobno to jest coś lepszego od Percy'ego Jacksona, też jakaś tam mitologia, połączenie mitologii ze współczesnością i właśnie jeżeli chodzi o tego Pegaza, zobaczyłam te wydania na Allegro i nie mogłam się im oprzeć, ponieważ polskie wydania są po prostu okropne. A te wydania przykuły mój wzrok i za te książki zapłaciłam dwieście złotych. dwieście złotych za sześć książek w twardej oprawie. Wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo dobra cena i w sumie jedyną rzeczą, jakiej nie mogę teraz przeboleć, jest to, że tutaj znajduje się taka plamka, nie wiem dlaczego, skoro cały ten boks był zafoliowany, więc trochę smutno mi <laughs> jest z tego powodu, ale, ale w sumie się cieszę. dwieście złotych za komplet książek w twardych oprawach i to takich ładnych, bo naprawdę polskie okładki są bardzo brzydkie, więc te podobają mi się o wiele bardziej. Tutaj natomiast mam książkę Jane Eyre. Ona jest z tej serii Thomas Nelson Publishers, jakoś tak pokazywałam Wam ją w moim bookshelf tour. I jest to seria, w której bardzo podoba mi się to, że niektóre cytaty zostały tak właśnie wyodrębnione w formie takich fajnych grafik. Oczywiście bardzo podoba mi się ta okładka taka wycinankowa. Jest to seria, która na razie zawiera dwie edycje, jedną zimową, drugą chyba letnią i nie pamiętam, to jest chyba edycja zimowa, w której jest jeszcze Alicja w Krainie Czarów. Na pewno wiem, że w tej zimowej były, albo w tej letniej opowieść o dwóch miastach i generalnie pokazywałam Wam te książki. Możemy sobie przejść tutaj i zobaczcie, to jest niebieskie. Trochę smutno, bo myślałam, że to będzie tak ładnie razem stać. Nie ogarnęłam tego, że to jest niebieskie. Wolałabym niebieskie, e, białe, a nie <laughs> niebieskie. Czekajcie, muszę to gdzieś położyć. I właśnie mam z tej serii Dumę i Uprzedzenie i to jest po prostu coś przepięknego. Wiem, że teraz będzie kolejna seria, w której będzie Dracula, będzie też Ania z Zielonego Wzgórza. Gdyby ktoś tam się chciał zainteresować tematem, to polecam poszukać, <laughs> co dokładnie będzie w tej serii. Także ona bardzo mi się podoba i akurat Jane Eyre nie mam w ogóle tej książki w żadnym wydaniu, tak mi się wydaje, więc cieszę się, że mam właśnie w tym. Jeszcze zastanawiałam się nad Małymi Kobietkami, ale one są niedostępne, oraz nad Alicję w Krainie Czarów, bo jest piękna, ale w sumie mam Alicję w Krainie Czarów, więc po co mi kolejna, prawda? <laughs> Więc o, czekajcie, przy okazji to ostatnio skończyłam czytać i jestem zachwycona. To jest chyba najbardziej niedoceniana w Polsce seria. Ten tom rozpiernicza system i to totalnie bardzo go lubię. Także wracamy sobie <laughs> do tego mojego book haula i kończymy go reading journalem, który kupiłam sobie w Litjoy i on jest po prostu przepiękny, bo w tym roku właśnie chciałabym przyłożyć się i do Goodreads, i też do tego, bo chyba jednak wolę na papierze mieć wszystkie informacje co i jak, a nie tylko w Goodreads. I tutaj jest miejsce na sto książek, można właśnie te książki oceniać, dawać gwiazdki, zaznaczać przemyślenia związane z książkami, wpisywać cytaty. To jest świetna sprawa, zwłaszcza że tutaj pod koniec mamy też na przykład miejsce na audiobooki. A, to jest akurat na adaptacje filmowe, bardzo fajna sprawa. I o, to jest genialne, to jest coś przegenialnego. W tamtym roku było tyle książek, których nie skończyłam czytać, już nawet ich nie pamiętam, bo nigdzie ich nie zapisywałam, więc tu będę mogła sobie te książki powpisywać. I jeszcze na przykład miejsce na audiobooki, ogólnie bardzo mi się to podoba. I to było dostępne w kilku kolorach i przyszło w takim ładnym pudełku. I tu był jeszcze kolor, z tego co pamiętam, granatowy, bardzo chciałam, ale tego granatu nie było. I też, to znaczy sprzedał się, i też taki blado-różowy, ja wzięłam kamelowy, bo właśnie tamte się sprzedały, ale nie żałuję, bo w sumie jest piękny. Tylko teraz żałuję, że nie kupiłam tego więcej, ponieważ już niestety nie można ich tam kupić, także właśnie <laughs> będę kończyć, bo lecę na spotkanie z Sarą, żeby pomogła mi kupić jakieś mazaki, bo się kompletnie na tym nie znam, a chciałabym tutaj miejscami sobie mazakami coś może zaznaczać, żeby tak było fajnie, kolorowo i nie znam się na mazakach, które nie będą przebijać na <laughs> drugą stronę, więc właśnie <laughs> się spieszę, tak trochę chaotycznie mówię, bo muszę lecieć, także właśnie lecę spotkać się z Sarą i dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba takie coś jak reading journal, bo ja jestem po prostu tym zachwycona.
To. To jest moje serce, tak wygląda w środku.
When we first started out, with our flaws to care about.
Ale to jest ładne. Oh my god, jakie to jest ładne. A jaką ma fajną taką okładkę szorstką. Bardzo ładne. To czytam też teraz. Jak lubicie książki Harariego, Harari chyba? Homo Deus i tak dalej, to polecam to. Chociaż jest troszkę bardziej naukowe, ale jest spoko. Czytam. Jest git.
I to jest właśnie to, o czym ci, Sara, mówiłam. Jest zafoliowane i nie można zobaczyć, jak wygląda w środku.
No tak.
To jest bez sensu, bo te...
A potem jest surprise!
No, ilustracje tutaj... Mech.
Ja nie narzekam.
O! Bo tutaj można zobaczyć i to jest spoko.
Uuu.
Jak widzimy te ilustracje, więc wiemy, co kupujemy, prawda?
No tak.
Więc... Ale Starcie Królów ma te same ilustracje, co tu, ale to ma zupełnie inne, ale nie możemy tego zweryfikować, bo... No nie.
Kupisz mi, mamo? Proszę, na walentynki, kochasz mnie.
Za wyjątkowy luz w poruszaniu się w, po blichstrze, po w świetle. Oj, cholera. Za świeżość, za talent, wyjątkową wrażliwość. Zapraszamy na czerwony dywan w klapkach. Wygrywa kto?
Oki.
Oki!
Oki już się przed Państwem dzisiaj zaprezentował u boku Kasi Nosowskiej. Teraz solo odbierze nagrodę i powie Państwu, co czuje. Ale łokciami możemy się posmyrać, to zawsze też coś.
Wiedziałam, że wygra.
Myślę, że to będzie duże wydarzenie. Strasznie się tym denerwuję, ale
Wiedziałam, że wygra.
Jak się z tym
Gratulacje.
książka jest ciekawa, właściwie to jest
czujesz?
Dumna.
opowieść biograficzna.
Dumna. Ale ogólnie zabawna jest ta gala.
Ja już się rzucam do czytania, jak tylko skończymy galę. Beata obiecała, że mi coś wyśle, więc e, podzielę się z Wami recenzją, jak najbardziej pozytywną.
Fajna, ale zabawna. Gratulacje, kochanie. Mua.
Właśnie skończyłam czytać Willę dziewczyny z lasu Roberta Beatty i teraz staram się zrobić co w mojej mocy, żeby się nie rozpłakać, ponieważ ta końcówka była tak szalenie wzruszająca. Ostatnie słowa, które padają na kartach tej powieści, trafiają prosto w serce. To jest coś fenomenalnego, więc Sara, możesz pożegnać się z moim <laughs> egzemplarzem Willi dziewczyny z lasu, bo ci nie oddam. Nie oddam ci tej książki, za bardzo ją kocham, jest przegenialna. Także polecam ją nie tylko młodzieży, ale też dorosłym. Myślę, że każdy wyciągnie z tej książki coś dla siebie. Bardzo podoba mi się to, że autor tak bardzo ciekawie, fajnie zbalansował, powiedzmy, jak to ująć, te takie momenty przepełnione akcją, jak też takie momenty spokojniejsze, które są bardzo potrzebne dla tej historii, takie niespieszne. Bardzo podoba mi się pióro autora, bardzo podoba mi się to, że porusza nie tylko kwestie związane z przyrodą, z tym, jak bardzo tę przyrodę niszczymy i czego nie powinniśmy robić, Willa właśnie tak bardzo mocno cierpi, kiedy widzi, jak ludzie ścinają drzewa, nie może się z tym pogodzić i ja też w sumie nie mogłam się z tym pogodzić, czytając tę książkę. Bardzo podoba mi się też to, że autor porusza tutaj kwestie związane z rodziną, miłością, ponieważ Willa, ona, ona potrzebuje tej miłości. Ona wychowuje się bez rodziców, ponieważ jej rodzice nie żyją, nie żyje jej siostra bliźniaczka, co jest ciekawe właśnie, każdy w tym klanie rodzi się z bratem albo siostrą bliźniaczką i tutaj właśnie niestety rodzina Willi nie żyje, została jej tylko babka. Tylko ta babka no nie ochroni ją przed okrucieństwem tego przywódcy i przed tym światem, w którym ona jest zmuszona żyć. Jasne, przekazuje jej te tradycje pradawnych Fejran, ale no to za mało, żeby Willa wiodła jakieś szczęśliwe życie. Ona w ogóle nie zaznała praktycznie tej takiej miłości, ciepła, nie wie, czym tak naprawdę jest jej dom, gdzie jest jej ten dom. I to też są kwestie właśnie poruszane przez autora na kartach tej powieści. A przede wszystkim wydaje mi się, że tą najważniejszą kwestią jest to, żeby podążać za głosem własnego serca, żeby nie podążać za tłumem, żeby to właśnie nasze ja wybrzmiało, żebyśmy byli sobą, niezależnie od okoliczności, żebyśmy nie dali się stłamsić grupie ludzi. Tak jak właśnie próbował to zrobić przywódca tego klanu i też członkowie klanu, ponieważ oni też w jakimś tam stopniu tłamsili Willę i to jej prawdziwe ja, ponieważ no nie wdali sobie wmówić to, że nie ma czegoś takiego jak ja, jesteśmy tylko my. Więc to jest bardzo ciekawa powieść. Nie sądziłam, że aż tak mnie porwie. Myślałam, że to będzie taka zwykła młodzieżówka. To się okazuje, że to jest młodzieżówka, która niesie za sobą bardzo mądre przesłanie, która jest cudowna, absolutnie fenomenalna. Dałam jej pięć na pięć gwiazdek w moim reading journalu i też zaznaczyłam, że ta książka sprawiała, że chwilami robiło mi się tak ciepło na sercu. Zwłaszcza pod koniec, to było coś pięknego i też skłaniała mnie do przemyśleń. Czy byłam, powiedzmy, smutna, szczęśliwa czytając tą książkę? Nie. <laughs> Tutaj jest kilka rozmaitych opcji do zaznaczenia. Na pewno byłam wściekła. Chwilami byłam naprawdę wściekła, widząc to, co robią ludzie w tej książce. Powiedzmy, że zwątpiłam w ludzkość w pewnym momencie. I myślę, że dalej będę w nią wątpić, bo właśnie mój sąsiad zaczął się odzywać z wiertarą. Przez tak długi czas nie nagrywałam i ta wiertara siedziała cicho. A gdy zaczynam nagrywać, no to proszę bardzo, sąsiad się uruchamia, więc myślę, że będę kończyć. Także Willę, dziewczynę z lasu polecam bardzo gorąco i dla młodzieży, i dla dorosłych, dla młodych, starych, dzieci. Myślę, że jeżeli macie dzieci, możecie czytać dziecku tę książkę do snu, bo jest przepiękna i bardzo wartościowa, stąd właśnie pięć na pięć gwiazdek. Także Willa, dziewczyna z lasu polecam bardzo gorąco. I mam nadzieję, że spodobał Wam się ten vlog. Teraz myślę, że będę musiała dorwać Serafinę. Właśnie mi się przypomniało, że ten autor chyba napisał Serafinę. Serafiny nie czytałam, ale będę musiała przeczytać. Także tym akcentem <laughs> kończę ten filmik. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. No i to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.